Kurde, nie wiem, czy to dziewczyna,
Ta o, to idzie?
co minęliśmy. Nie wiem. Ale tak coś mi tak, coś mi tak kliknęło, no.
Cię spojrzała, nie?
Cześć, to jest to samo wyjście, które mogliście widzieć w poprzednim odcinku, gdzie mieliśmy poczucie, aby kręcić się w okolicach Ursynowa. I szliśmy sobie chodnikiem i spotkaliśmy pewną młodą dziewczynę. Co jest ważne, na modlitwie też mieliśmy takie poczucie, że spotkamy młodą dziewczynę i żeby przekazać jej jakieś słowo odnośnie odwagi, że, że, że to jest do niej. Więc minęliśmy ją, ja miałem poruszenie, aby ją zaczepić. Podszedłem. <laughs> Słuchaj, to mogę się krótko pomodlić, nie wiem, po prostu o takie odświeżenie jakieś, taką, coś w tym kierunku.
Pewnie.
Dobra, a spotkałaś się z taką modlitwą właśnie, że ktoś się przy tobie modli, no?
Wstawienniczą? Tak.
Tak?
Tak.
To mogę? Tutaj?
Tak, pewnie.
Okej, dobra. I słuchajcie, spędziliśmy z nią chyba z czterdzieści minut, yy, więc było to mega budujące. Też yy, wymieniliśmy się kontaktami, zaprosiliśmy ją yy, na wspólnotę. Więc byliśmy bardzo tym zbudowani, bo słowo, które dostaliśmy na modlitwie, się trafiło i, i potwierdziło. I proszę Cię, Duchu Święty, przyjdź do jej serca teraz, daj jej doświadczyć Twojej mocy, Twojej miłości, tego, że jesteś blisko niej, że troszczysz się o nią. Przyjdź z taką mocą, też z odwagą do jej życia. I tak jak w przypadku właśnie tego słowa o odwadze, chciałem się krótko pomodlić dla Was o, o taką odwagę. Być może jesteście w miejscu, gdzie boicie się podjąć jakąś decyzję, czy boicie się pójść odważniej za Bogiem. Więc tato, proszę Cię o, o odwagę dla wszystkich osób, które oglądają ten odcinek, o, to, o taką odwagę, aby pójść jeszcze, odwa- jeszcze mocniej za Tobą, żeby głosić Twoje imię, żeby zrezygnować z pewnych rzeczy w swoim życiu, które zasłaniają nam Ciebie. Przyjdź, Duchu Święty, i wylewaj Twoją odwagę. Jeśli są jakieś decyzje, które boisz się podjąć, a czujesz, że powinieneś to zrobić, to proszę Cię, Duchu Święty, przyjdź i pomóż podjąć te decyzje. Dodaj odwagi. Amen.